Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać, w jaki sposób zabezpieczyliśmy nasze piękne roślinki egzotyczne. Dużo osób o to pyta, dużo osób jest ciekawych, jakie stosujemy metody działania. Teraz pokrótce Wam pokażemy, co się u nas dzieje. Drodzy Państwo, dzieje się i to dużo, bo dużo domków u nas powstało. Nie jest to tradycyjne budownictwo mieszkaniowe, a raczej forma zabezpieczenia naszych wspaniałych roślin. Niektóre rośliny mają takie daszki. Juka Gloriosa Lone Star, ona jest dlatego pod takim daszkiem, żeby nie leciała na nią woda. Ona ma liście w kształcie łódeczek i potem ta woda tam się zatrzymuje i bardzo szybko łapie ją grzyb. Dlatego też ma zrobiony taki domek zabezpieczający. Tu mamy karłatkę. Karłatka jest szeroka. W środeczku jest ta właśnie karłatka przykryta pokrowcem o gramaturze 600, także bardzo, bardzo, bardzo porządna gramatura i duża ilość tego jest, dlatego też czują się tak jak w jakimś cieplutkim domku. Tutaj jest nasza Brachea armata. Piękna, wielka roślina. Jak widzicie, pokrowiec też jest wielki i generalnie cała konstrukcja jest wielka. Tutaj, jeżeli chodzi o tą roślinę, nasza juka. Juki wytrzymują duże spadki temperatury. Oczywiście wiadomo, co im nie służy, to woda, ale jak widzicie, radzi sobie dobrze. Nie jest to pierwsza juka w naszym ogrodzie i myślę, że też nie ostatnia. A tutaj mamy nasz cykas. Ludzie, którzy nie wierzyli, że mamy cykasy w gruncie, no to proszę bardzo, pokażę Wam. Siedzi tutaj cykasik, proszę, jest. To jest ten cykas double. Jest ogrzewany, ma stosowany kabel grzewczy, wiadomo, i czuje się tutaj bardzo dobrze. Jest to druga czy trzecia zima tego cykasa w tym gruncie. W związku z tym jest dobrze zabezpieczony. Wypuścił nowe liście też. Myślę, że nie ma się co martwić. Jest mu tam dobrze i utrzymywana jest odpowiednia temperatura. Tutaj nasze trachykarpusy. Tutaj są te grupy trachykarpusów. Po kilka w grupie, mniejszy, większy, średni. Ten pod domem też, zobaczcie, jak już urósł. Naprawdę osiąga niesamowite rozmiary i szybkie przyrosty, jeżeli chodzi o niego, bo tutaj ma bardzo dobre miejsce generalnie ma tutaj do tego, aby czuł się dobrze.
Tu jest w ogóle kolejny cykas. Zabezpieczony też na kablu grzewczym jedzie. Jak widzicie, tutaj wszędzie popuszczane są kable. Kable popuszczane są specjalne, słuchajcie, systemy. Robiona była dodatkowa rozdzielnia pod ogrzewanie, żeby potem szlag nie trafił nam całej tej historii, bo słyszałam też, że ludzie mieli na jednym kablu popuszczane palmy w domu, wszystko i po prostu wysiadały korki. Tu nasze perełeczki, te dwie przed domem, no to są już kolosy. Zobaczcie, tu są wielkie, wielgaśne konstrukcje. Wszystko jest robione na rusztowaniu warszawskim. Tam jest druga. Popuszczane są kable grzewcze, do tego są powsadzane jeszcze farelki, które nam to dodatkowo dogrzewają. Chyba nawet mamy grzejniki olejowe, tak. Grzejniki olejowe były kupione. One mają mniejszą moc, a bardzo większą mają wydajność, jeżeli chodzi o ciepło i faktycznie bardzo szybko się nagrzewają te grzejniki olejowe. Tu Gunera. Tutaj nawet jest, słuchajcie, kamelia. Kamelia też jest zabezpieczona. Liść laurowy, kolejny trachycarpus. Tutaj głogowniki. Zobaczcie, nawet gdzieś widziałam, o, co tu się dzieje. Głogownik. W tym roku wsadzony, przywieziony z Włoch. Niesamowite. I teraz bananki. Te banany znacie, te banany zawsze tutaj są, w gruncie są, zabezpieczone słomą i poprzykrywane, wiadomo, jeszcze styropian i tak dalej. Tutaj piękny bambus. W końcu rozwinął skrzydła. Już był, powiem Wam szczerze, skazany na wykopanie, ale się zorganizował i pięknie sobie radzi. Jubea chilijska. Kolejny rok w gruncie. Jak mi się uda, to może Wam pokażę, jak to się tutaj odbywa. Poczekajcie. Proszę bardzo, mamy tutaj, jak widzicie, te regulatory temperatury. Jest owinięta kablem grzewczym. No i tak sobie do góry radzi, tak? Zamknięta jeszcze dodatkowo w tym pokrowcu. 600 gram gramatura pokrowca. Tutaj nasza piękna juka. Juka, która ma te cztery głowy. Ciężko mi będzie ją pokazać teraz, tak? Ona jest schowana. Ona jest schowana po to, aby na nią nie lał deszcz. W taki sposób jest zabezpieczenie na rusztowaniu warszawskim. Jak widać, żeby uchronić ją przed wilgocią, tak? Było dużo deszczu ostatnio. Cykasik.
W konstrukcji oczywiście tu mamy wentylację, otwieramy, w środku macie kabel grzewczy, juka ta sobie też doskonale radzi. Tu kolejny trachykarpus nasz i tu jest grupa trachykarpusów. Co dalej? W tej oto wielkiej budzie, no bo to mała buda to nie jest, jest nasz kumkwat i pochowany jeszcze kilka roślin. Buda z poliwęglanu, jest tam i farelka, i kabel grzewczy, także radzi sobie doskonale. Myślę sobie, że będzie to dobre środowisko dla niej. Staramy się utrzymywać optymalne warunki. Tu mamy naszą kolejną perełkę. Pewnie wiecie, celiferka z tego co kojarzę. Ta wielka, piękna, kilkugłowa, też wielka konstrukcja, wielki, wielki pokrowiec, oczywiście kabel grzewczy, farelki chyba dwie, tak, z tego co pamiętam, bo to jest taka strona tutaj, która naprawdę je zawietrzna, bardzo zimno, bardzo. Kolejny cykas, też jak widzicie tutaj, może Wam pokażę, palce mi trochę zamarzły, ale zobaczymy, może się to ruszy. O, zobaczcie, cykasik, kilkugłowy. Tutaj jest spięta korona, jest farelka, wszystko jest, gra muzyka i kabel na dole też jest owinięty i on też jest kolejny rok rzędu, słuchajcie, w gruncie. Nasze piękne drzewko. No zgadnijcie, z pinia. Pinia przywieziona z Włoch w tamtym roku nie była zabezpieczona i przeżyła. To są jej przyrosty 10-centymetrowe. Została w tym roku w takiej formie, w jakiej jest. Zahartowała się w tamtym roku, także mamy nadzieję, że w tym roku już da radę. Na koniec tutaj nasza oliwka. Oliwka jest z farelką w środku, bez kabla. Siedzi sobie w domku. Pięknie wygląda, bardzo zdrowo, zielone liście, cudne. Także coś niesamowitego. I nasz piesek, który pilnuje. I tutaj na koniec roślina, która przyjechała już teraz późną jesienią do naszego ogrodu. W taki sposób żeśmy ją tu zabezpieczyli. Jest to kolos, wielka juka. Także ona dopiero na wiosnę pójdzie do gruntu. I cóż, takim to oto optymistycznym akcentem kończymy szybki, szybki, a jakże konkretny przekaz pokazujący, w jaki sposób mamy zabezpieczone nasze rośliny.